Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Rocket League'a, odcinek trzeci z Erykiem.
Siemka.
Dzisiaj sobie zagramy dwie, trzy rundy, tak jak zawsze, żeby film nie był długi. Teraz się postaramy szybciej wygrywać, bo też nasz czas e, ciągnie, żeby nagrać kolejny film z Minecrafta. Więc zapraszam na moje filmy i Eryka na jego kanale. Jak się nazywa?
Których obecnie nie ma.
No jak się nazywa?
Eryk M C. No, pusta.
No szczerze. Eryk, Eryk strzelił pierwszego gola, widzowie, coś, co się dzieje, widzowie, co to jest za akcja?
Sy. A było na pustą, to co miałem zrobić?
<clears throat> Przepraszam, ładny strzał.
Ja? Ja?
Dzięki. A niech będzie, masz.
O, gol. O. <laughs>
Yy, dwa do zera.
I to my się możemy tak zmieniać.
A prawie by to wybronił.
Ale...
Oczywiście możecie zasubskrybować mój kanał i zalajkować. Oczywiście nie zmuszam. Uwaga, uderzam.
Golaso i asysta.
Oh my god. Ale to łatwy winek będzie. Tylko wygrać.
No, przy... <clears throat> przynajmniej trzy.
Już jeden, już jeden opuścił.
Ja chyba hat-tricka strzelę. Ja. O.
Już jeden chłop opuścił grę.
Kurde, szkoda. No. S. Bratek Sigma.
Yes.
Brawo.
Gol.
Skip. Dobrze. Strzelam.
Chłop ma zero pingu, ten Merlin. To, to nie tak, że to bot jest.
<clears throat> Oj, troszkę się pomyliłem.
No, Eryk, na pusto masz.
O. Ja nie widzę nic. <clears throat> Mam kamerkę na piłce i mi tylko piłkę pokazuje, a tak to nic nie widzę. O kurde, tego wywaliło. Super, lecę.
No, Eryk, where are you?
Ty.
Nie. No koleżki, dajcie mi tego gola.
Eryk nie nabra... <clears throat> Eryk!
Kur. Sorry.
Wiesz, że to by i tak nie wpadło?
Cie. Nie no, wpadło by.
Nie wpadło, patrz, na słupek.
Kur. Ja. Cicho, cicho. Dobra, mam dwa gole.
<laughs>
<laughs>
Strzelaj samobój.
Zaraz będzie kolejny taki sam gol. I hat-trick.
Ja wiesz, że to się nie zalicza.
O. Wiem, ale ja się zaliczam. Bo na pustą.
<clears throat> Eryk, gdzie ty jesteś? Bo bot nam strzelił, nie wiem, czy ty wiesz.
Wiesz, gdzie jestem? W niebie.
Nie wiem.
W niebie.
A.
Lecisz, lecisz. <laughs> No. Dałem ci.
Gol chyba.
Lecisz. To musi być gol. U, prawie wyjął. Prawo.
Goalkeeper.
Skip. Dobra, teraz trzeba jakoś... Jakiś... <clears throat> Tam się balaga dostali. Nie! Ominąłem piłkę. Jest? Kurde. Brawo, ja nic nie widzę. Aha. Twoja? Moja, moja, moja. Oj, brawo.
Widzowie, oczywiście dzisiaj wyleci może transmisja na żywo, może o dziewiętnastej.
Kurde, wziął mi.
Oczywiście będziemy grać w Rocket League i też w Minecrafta <clears throat> z Erykiem. Co się... O, Eryk strzelił gola. Drugiego.
Ja miałem na pustą, ale mi się od słupka odbiło na je.
<laughs> Ale siadło.
Teraz tak, za drugim.
Jeszcze jeden i hat-trick. Eryk.
No, dwie minuty mam jeszcze. <laughs> Kurde. Przecież mam hat-tricka.
Dla ciebie. Dla ciebie dwie minuty.
Mam już hat-tricka.
Ale nie taki. Ale że nie im.
Nie.
Nie.
Nie miałem nitro, nie miałem nitro.
Kurde.
Skończył mi się w locie. Musisz szczelić, Eryk, żebyś miał hat.
Nie, tak nie może być.
Ojej.
O Chrystusie. Jakby to siadło, to by miał okno. O nie, Filip.
Ja!
O kurde, dzięki, koleżanko. O, ty śmieciu.
Ej, ja film nagrywam.
Gol. Cieszę się.
Ja też.
A masz jakąś, tymczasem ten jeden wyświetlenie o, od pięciu lat.
Nie! Nie! X D.
Nie ta bramka, Eryk? Dobrze. Samobój, samobój. Kurde. Centymetry. <laughs> Centymetry. Brawo. Kur. Ej, no ty.
Pass down, pass down, pass down.
Aj. Aj.
Szlakiem, pakiem. Dobra, Filip, skup się, skup się.
Ja. Znaczy ty, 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 ty.
Co ty próbujesz, Micha?
O ty kur. I'm here. O Boziu. Udało mi się go jakby...
No masz na pustą. Brawo. Hat-tricka masz. Eryk strzelił pierwszego w życiu hat-tricka.
Pier... I to ładne nawet.
Brawo! Ładny, prawe okienko, nie? To jak cię uczyłem strzelać.
Wiecie, jak nie? No. To mnie nawet nie, nic nie robiłeś. <laughs>
A ja ci wszystko tłumaczyłem.
No, cicho, cicho. No.
Przecież ty miałeś lecieć.
No przy... Aha.
Jak jest na równo, przecież ty lecisz cały czas.
Ale...
Smacznego, bo słyszę, że mlaszczesz.
O proszę! No i co?
Ja mówię smacznego.
<laughs> No dzięki, dzięki. Kondoninio, dawaj. Dawaj, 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 Filip. Dobrze, że nie w bramę. O. Holy moly.
O, no, no, no. Nie możemy mi pozwolić.
I turbo. Latać każdy może.
Tu, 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 tu.
Dawaj! Nie, bym miał asystę, ale brawo.
Jeden mecz aż trwał dziewięć minut. Rozumiesz to?
Zdrajca, jeden samobój. No przepraszam. <laughs> Czyli otwieram zrzut sportowy.
O!
Dobra, otwieram. Muszę opuścić.
Dwunasty poziom w tym sezonie.
A to tu klata.
Zrzut sportowy. <clears throat> Otwieram. Główne. Mm, jakieś główne. Dobra, lecimy. Ostatni meczyk w tym filmie.
Niestety.
Będą coraz krótsze, ale będą ciekawsze. Jak się jeszcze lepiej, jak będę lepiej grał, no to będą mega ciekawe. Tak samo jak to, że przy drugim golu nie trafiłem na pustą. No, ale to jest nieważne już. <laughs>
Trudno. To jest, widzowie, ostatni mecz w tym odcinku.
Kurde, pierwszy kontakt. Twoja? Nie tam!
Eryk, nie.
Holy.
Dobra.
Latać każdy może. <clears throat> Nie mam nitra, nie mam nitra, nic nie zrobię. Kurde, wziął mi. Dośrodkowanie.
O Boże.
Christ. Jesus Hestas. Brawo. Great save. Ojcz. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Gol. Sy.
A, si, a, si, a, si, ale do mi.
Hala Madrid.
Hala Madrid.
No, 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 lecisz. O Chryste. <laughs> Ten nie wie, co zrobił.
Mamma mia.
Kurde, to Filip.
Jeszcze to był dupcy.
Serio. Jakim fartem.
Jedziesz.
Lecisz. Ty.
Wiem, bo popatrzyłem.
Kur... Twoja. Musisz. <clears throat> No, no, albo mi. Kur.
O, okej. To jeszcze jeden mecz, bo za kr- krótko trwał.
Poddali się.
Jeszcze jeden mecz, widzowie, bo za krótko trwał.
Nie. W sumie dobra. A chcesz? Gotowy?
La Madrid, Arami, Armi.
Ty. Ty, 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 ty lecisz, ty lecisz. Kurde. Trochę prosto bardziej i byś to strzelił. Tam ci mają laga, więc...
O kurde.
Próbowałem. Ajajaj.
Nie wydaje się mi, że on początkowy.
Lecę. Dobra. Ju. Albo no. Nie mam nitra, nie mam nitra. O kur.
Ale cham mnie popchnął.
Dobra, wybiłem.
Co?
Wjechałeś troszkę we mnie.
Gol. Tak nie wybroni.
Nie miałem nitra. Nie miałem nitra.
<laughs> Kurde. Dobra, Eryk, ty jesteś na ataku, ja na bramce.
Dobra, spoko. O. Aha. Twoja? No. <clears throat> Keeper. Brawo. Ale se trafił na tą pustą. Twoja. No. O ty parubiaku. Oż. Nie. Dobra, dawaj, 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 już, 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 już. Dobrze. Ten, ten dostał laga.
No po co mnie pchasz?
Kur.
O gol.
<clears throat> Gol! Nie! Dośrodkowanie mi dały. Gol musi być, błagam. Jak? Światło bramki leciała. Twoja? Dobra, wybiłem jakoś. Bra, nie tam. Albo dobra, git jest, git.
Uderz. Brawo.
Golaso. Ty śmieciu! Nie chce mi się z nim, nie chce mi się już w to grać. Jak? Filip, nie!
Czekaj, bo ja mam załamanie nerwowe.
Jak?
Ej, dotknąłem piłkę, cofnęła.
Przez ciebie. Trać.
Czemu?
Gol!
Czemu przeze mnie?
Nie!
Co ja mam za głos? Co jest?
Kur.
O, policja, co to będzie?
Nie da się grać z wami. <laughs> Escape. Jest escape. S C P. Głosować za poddaniem?
Jak chcesz.
Dobra, to na tyle w tym filmie.
Dobra, widzowie, to jest na tyle na ten odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.